Witam! Wyobraźcie sobie, sto sześćdziesiąt hektarów ziemi pod C P K. Wartych czterysta milionów. Sprzedane za dwadzieścia dwa miliony w dwadzieścia cztery godziny. Minister PiS Telus daje zielone światło, dyrektor K O W R podpisuje, prezes, wiceprezes firmy Dawtona odbiera klucze. Wszystko w rządzie na czternaście dni Morawieckiego tuż po przegranych wyborach. Kaczyński wściekły, zawiesza czterech swoich, Telusa Romanowskiego, Kubieckiego i... Do wyjaśnienia mówi. Tusk śmieje się. Cały PiS kradnie. A działka nadal u prywatnego właściciela. Rząd może odkupić po starej cenie do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Tusk pewnie coś tam kręcił. Miliard w grze, politycy w szoku. Ciekawe, jak to się wszystko potoczy. A wy co myślicie o tej całej sytuacji? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępnienia moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym, co ważne.